Drodzy przyjaciele, witam Was serdecznie w tym niezwykłym miejscu, gdzie serca się spotykają i gdzie każdy z nas ma szansę na odnowienie. Dziś pragniemy wspólnie zanurzyć się w prawdę, która przynosi pokój i nadzieję. Nie musisz walczyć, Bóg ma plan dla ciebie. Wyobraźcie sobie życie jako wielką rzekę, płynącą przez różnorodne krajobrazy. Czasami nurt jest silny, a my czujemy się zagubieni w wirze zdarzeń, ale to właśnie w tych momentach Bóg przypomina nam, że nie jesteśmy sami. Każdy z nas ma swoją własną historię, pełną wyzwań i radości, a jednak w sercu tej opowieści tkwi niezmienna prawda: jesteśmy częścią Bożego planu. Jak artysta malujący swoje dzieło, tak Bóg maluje nasze życie, dodając kolory, które są dla nas najlepsze. Każda plama farby, każdy odcień ma znaczenie, nawet jeśli czasami nie rozumiemy, dlaczego pewne rzeczy muszą się wydarzyć. Zapraszam Was teraz, abyście otworzyli swoje serca na tę myśl. Pomyślcie o tych chwilach, gdy czuliście się przytłoczeni, kiedy walka wydawała się nie do zniesienia. Czy nie jest to czas, aby zaufać? Czas, aby puścić to, co nas obciąża, i przyjąć pokój, który Bóg ma dla nas. W tej chwili przygotujmy się na modlitwę, aby odkryć, jak wielka jest Jego miłość i jak piękny jest Jego plan dla każdego z nas. Boże, w tej chwili przychodzimy z otwartymi sercami, pragnąc Twojego światła i mądrości. Prosimy Cię, abyś oświecił nasze umysły w zrozumieniu Twojego planu dla każdego z nas. Niech Twoja obecność wypełni nasze dusze, prowadząc nas przez wszelkie trudności. Prowadź nas, abyśmy mogli dostrzegać Twoje działanie w naszym życiu. Wiele razy czujemy się zagubieni, jak liście niesione wiatrem. Czasem walczymy z przeciwnościami, zapominając, że każdy krok jest częścią Twojego boskiego planu. Gdy stajemy w obliczu wyzwań, pomóż nam pamiętać, że Ty jesteś naszą skałą i schronieniem. Twoja mądrość przewyższa wszelkie ludzkie rozumienie, a w Tobie znajdujemy naszą nadzieję. Nie musisz walczyć, synu i córko, bo Bóg ma plan dla ciebie. W każdym trudzie, jaki napotykasz, jest ukryta lekcja, która prowadzi cię do wzrostu. Wyobraź sobie, że jesteś nasionem, które musi przebić się przez ziemię, aby ujrzeć światło. Twoje zmagania są częścią procesu wzrostu, który przyniesie owoce w odpowiednim czasie. Kiedy czujesz, że życie cię przytłacza, spójrz na niebo i pamiętaj, że każda gwiazdka jest świadectwem twojego przeznaczenia. Każda chwila, w której czujesz się osamotniony, przypomina, że Bóg jest przy tobie, gotowy, by prowadzić cię w każdym kroku. Niech twoje serce znajdzie pokój w Jego obietnicach, które nigdy nie zawodzą.
Boże, naucz nas ufać w Twoje prowadzenie, nawet gdy ścieżka wydaje się mroczna. Pomóż nam zrozumieć, że walka nie jest naszą odpowiedzialnością, ale zawierzenie Tobie. Ty znasz nasze serca i nasze pragnienia, a Twoje plany są doskonałe. Otwórz nasze oczy, abyśmy mogli dostrzegać Twoją obecność w każdej sytuacji. Z każdą modlitwą, którą wypowiadamy, zbliżamy się do Ciebie, a nasze serca stają się bardziej wrażliwe na Twoje znaki. Jak ptaki w niebie, które nie martwią się o to, co przyniesie jutro, naucz nas żyć w zaufaniu. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości, a każdy krok, który stawiamy, prowadzi nas ku spełnieniu Twojego planu. W trudnych chwilach, gdy czujemy się osłabieni, przypomnij nam, że jesteś naszym lekarzem. Jak woda, która nawadnia spragnioną ziemię, Twoja łaska odnawia nasze dusze. W Twojej obecności odnajdujemy siłę, aby przetrwać burzę życia. Niech nasze serca będą otwarte na Twoje prowadzenie, a nasze umysły pełne pokoju. Twoja miłość jest jak niewidzialna nić, która łączy nas z Tobą i prowadzi przez zawirowania życia. W każdej chwili, gdy czujemy, że walka jest zbyt trudna, przypomnij nam, że jesteśmy Twoimi dziećmi. Jako dobry ojciec dbasz o nas, nawet wtedy, gdy nie dostrzegamy Twojej ręki w naszym życiu. Uczyń nas wrażliwymi na Twoje prowadzenie. Boże, w chwilach zwątpienia niech nasze serca znajdą ukojenie w Twoich obietnicach. Jak wschód słońca po ciemnej nocy, Twoja miłość przynosi nadzieję i nowe życie. W każdym momencie, gdy czujemy się przytłoczeni, przypomnijmy sobie, że jesteśmy częścią Twojego większego planu. Niech nasze zaufanie do Ciebie wzrasta z każdą chwilą. Każda łza, którą wylewamy, jest zbierana przez Ciebie i przemieniana w siłę. Ty znasz nasze serca, nasze radości i smutki. Niech nasza modlitwa będzie znakiem naszej wiary, a każdy krok ku Tobie niech przynosi pokój. Ty jesteś naszym przewodnikiem, a my chcemy iść za Tobą, bez obaw o przyszłość. Uczyń nas narzędziami Twojego pokoju, abyśmy mogli nieść Twoją miłość innym. W każdym spotkaniu z drugim człowiekiem odnajdujemy fragment Ciebie. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojego działania, a nasza wiara niech będzie latarnią w mroku. Wspieraj nas, abyśmy mogli być źródłem nadziei dla tych, którzy walczą. W Twojej obecności, Boże, odnajdujemy naszą prawdziwą tożsamość. Jesteśmy stworzeni na Twój obraz i podobieństwo, a Twoja miłość daje nam siłę. Niech nasze serca będą otwarte na Twoje prowadzenie, a nasze umysły pełne zrozumienia. W każdym dniu uczmy się ufać w Twoje plany, które są dla nas najlepsze. Z każdym oddechem, który bierzemy, pragniemy zbliżyć się do Ciebie. Jak woda, która płynie przez doliny, Twoja obecność wypełnia nasze życie radością i pokojem. Pomóż nam dostrzegać piękno w drobnych chwilach, bo w nich kryje się Twoje działanie. Niech nasza modlitwa będzie mostem, który łączy nas z Twoją wieczną miłością.
Boże, w Twojej nieskończonej mądrości dostrzegamy, że nie musimy walczyć, by odnaleźć swoje miejsce. W Twoim planie każdy z nas jest jak delikatny kwiat, który rozwija się w odpowiednim czasie. Dziękujemy Ci za to, że w trudnych chwilach otaczałeś nas swoją opieką, prowadząc nas ku światłości. Twoja dobroć jest jak woda, która nawadnia naszą duszę i sprawia, że możemy wzrastać. W obliczu zawirowań życia stajemy z sercem pełnym wdzięczności, ponieważ Ty, Panie, masz dla nas szczególny zamysł. Jesteś architektem naszych dni, projektując nasze ścieżki z precyzją i miłością. Dziękujemy za Twoje prowadzenie, które w chwilach niepewności staje się naszym światłem. Twoja moc objawia się w każdym oddechu, który dostajemy, przypominając nam, że jesteśmy w Twoich rękach. Jak niebo rozświetlone słońcem, tak Twoja obecność wypełnia nasze życie radością i nadzieją. Dziękujemy za każdy poranek, który możemy przywitać z uśmiechem, wiedząc, że jesteśmy częścią Twojego planu. Twoje błogosławieństwa są jak gwiazdy na niebie, które prowadzą nas przez nocne ciemności. W każdym kroku czujemy Twoją łaskę, która otacza nas jak ciepły koc. Wspomnienia z przeszłości są świadectwem Twojej wierności, Boże, a każda przeszkoda, którą pokonaliśmy, była lekcją Twojego miłosierdzia. Twoja dobroć jest jak strumień, który nigdy nie wysycha, a my, Twoje dzieci, czerpiemy z niego pełnymi garściami. Dziękujemy za każdą chwilę, w której doświadczyliśmy Twojej opieki i wsparcia. Jesteśmy wdzięczni za Twoje prowadzenie, które zawsze nas znajduje. Kiedy patrzymy na naszą teraźniejszość, widzimy, że jesteśmy otoczeni Twoimi błogosławieństwami. Twoja obecność w naszym życiu jest jak słońce, które osusza łzy i przynosi radość. Dziękujemy za siłę, którą nam dajesz, abyśmy mogli stawić czoła każdemu wyzwaniu. Twoja miłość jest tarczą, która chroni nas przed złem, a my w pokorze oddajemy Ci chwałę. W obliczu trudności, które niosą ze sobą życie, Ty jesteś naszą opoką. Jak skała, na której możemy się oprzeć, Twoja moc daje nam odwagę. Dziękujemy za Twoją cierpliwość i za to, że zawsze jesteś przy nas, nawet gdy nasze serca są zniechęcone. Twoje błogosławieństwa są jak deszcz, który przynosi odnowienie i nadzieję na lepsze jutro. Panie, każda chwila spędzona w Twojej obecności to dar, za który jesteśmy wdzięczni. Twoje prowadzenie w naszym życiu jest jak kompas, który wskazuje nam właściwą drogę. Dziękujemy za każdą osobę, która w naszym życiu była Twoim narzędziem, przynosząc radość i wsparcie. Jesteśmy wdzięczni za wspólnotę, którą stworzyłeś wokół nas. Jak ptaki w locie, tak my możemy wznieść się ponad przeciwności, ponieważ nasze serca są wypełnione nadzieją. Dziękujemy za Twoją obietnicę, że nie zostawisz nas samych, a Twoja miłość zawsze nas otacza.
Twoja dobroć jest jak niekończący się ocean, w którym możemy zanurzyć nasze pragnienia. Wspólnie chwalimy Twoje imię, które jest źródłem wszelkiej mocy. Czasami, gdy czujemy się zagubieni, Ty przychodzisz z pocieszeniem, które przynosi nam spokój. Dziękujemy za Twoje słowo, które jest dla nas drogowskazem, prowadzącym przez labirynt życia. Twoja łaska jest jak balsam na nasze rany, przynosząc uzdrowienie i nadzieję. Jesteśmy wdzięczni za każdy dzień, który możemy spędzić w Twojej bliskości. W chwilach radości i w chwilach smutku, Twoja obecność jest dla nas skarbem. Dziękujemy za Twoje błogosławieństwa, które są jak perły ukryte w muszlach, czekające na to, by je odkryć. Twoja miłość jest fundamentem, na którym budujemy nasze życie, a my z sercem pełnym wdzięczności oddajemy Ci chwałę. Niech nasze życie będzie odbiciem Twojej dobroci w świecie. Każda chwila, w której doświadczamy Twojej miłości, jest powodem do radości. Dziękujemy za to, że jesteś z nami w każdym kroku naszej drogi. Twoje plany są doskonałe, a nasze serca pragną podążać za Twoim prowadzeniem. Jesteśmy wdzięczni za dar życia i za każdy moment, w którym możemy być świadkami Twojej chwały. Jak strzały w niebo, tak nasze modlitwy wznoszą się ku Tobie, o Boże. Dziękujemy za wszystkie błogosławieństwa, które spłynęły na nas z nieba. Twoja miłość jest jak latarnia morska, która prowadzi nas bezpiecznie do portu. W Twojej obecności znajdujemy pokój, a nasze serca przepełniają się wdzięcznością. Z każdym dniem dostrzegamy, że Twoje plany są większe niż nasze marzenia. Dziękujemy za to, że w każdej chwili jesteś w stanie przekształcić nasze trudności w zwycięstwa. Twoje błogosławieństwa przychodzą jak wiosenne deszcze, które ożywiają nasze dusze. W Twojej obecności czujemy się bezpieczni, otoczeni Twoją miłością i łaską. Boże, otwieram przed Tobą moje serce i umysł, pragnąc głębokiej refleksji nad Twoim planem dla mnie. Pomóż mi dostrzec, że nie muszę walczyć, ponieważ wszystko, co mi potrzebne, jest w Twoich rękach. Spraw, bym mógł zrozumieć, że moje życie jest częścią większego planu, który Ty dla mnie przygotowałeś. W chwilach niepewności daj mi siłę, bym mógł zaufać Twoim zamiarom. Niech moje obawy ustąpią miejsca wierze w Twoje prowadzenie. Pragnę, aby moje myśli były zgodne z Twoimi naukami, aby moje serce biło w rytmie Twojej miłości. Ucz mnie poddania, a nie walki, otwierając się na Twoje prowadzenie. Pomóż mi dostrzegać znaki, które wskazują na Twoją obecność w moim życiu. Czasami zagłuszam Twój głos moimi wątpliwościami i lękami. Pragnę, abyś wypełnił moje serce pokojem, który przekracza wszelkie zrozumienie. Niech każda chwila będzie dla mnie okazją do odkrywania Twojego planu. W chwilach, kiedy czuję się zagubiony, przypomnij mi, że nie muszę walczyć sam.
Twoja moc jest moim wsparciem, Ty jesteś moim przewodnikiem. Uczyń mnie narzędziem Twojej woli, abym mógł wypełniać zadania, które mi powierzyłeś. Niech moje działania będą zgodne z Twoją miłością, a nie moimi ambicjami. Zachęć mnie do introspekcji, abym mógł zrozumieć, co w moim życiu wymaga zmiany. Pomóż mi dostrzegać obszary, w których mogę wzrastać, a które są zgodne z Twoim zamysłem. Niech każdy krok, który podejmuję, będzie krokiem ku zgodzie z Twoim planem. Pragnę, aby moje życie odzwierciedlało Twoją prawdę. Daj mi odwagę, bym mógł porzucić to, co mnie ogranicza, i przyjąć to, co mnie wyzwala. Niech wszelkie przeszkody, które napotykam, będą okazją do wzrostu w wierze. Ucz mnie, jak być elastycznym w obliczu trudności, aby mogła mnie prowadzić Twoja mądrość. Każda walka, którą przeżywam, niech stanie się lekcją zaufania do Ciebie. Wspieraj mnie w podejmowaniu decyzji, które są zgodne z Twoim planem. Pomóż mi słuchać Twojego głosu w moim wnętrzu, aby moje wybory były mądre i świadome. Niech moje serce będzie otwarte na Twoje prowadzenie, abym mógł iść tam, gdzie Ty mnie wzywasz. Pragnę żyć w harmonii z Twoim zamysłem. Zachęć mnie do działania w kierunku rozwoju duchowego, abym mógł w pełni poznać Twoje zamiary. Uczyń mnie świadkiem Twojej miłości w codziennym życiu. Niech moje relacje z innymi będą odzwierciedleniem Twojego miłosierdzia i łaski. Pragnę być narzędziem w Twoich rękach, które przynosi pokój i radość. W chwilach zwątpienia daj mi siłę, bym mógł dostrzegać Twoje działanie w moim życiu. Pomóż mi pamiętać, że każdy trud jest częścią większego planu, który Ty przygotowałeś. Niech moje serce nie będzie obciążone lękiem, lecz otwarte na Twoje prowadzenie. Pragnę, abyś był moim światłem w ciemności. Ucz mnie pokory, abym mógł zaakceptować, że nie wszystko muszę rozumieć. W Twoim planie jest wiele tajemnic, które odkrywam z czasem. Niech każdy dzień będzie dla mnie nową szansą na zbliżenie się do Ciebie i zrozumienie Twojej woli. Pragnę być cierpliwy w oczekiwaniu na Twoje odpowiedzi. Wypełnij moje życie radością, która płynie z zaufania do Ciebie. Niech moje serce będzie miejscem, gdzie Twoja miłość może się rozkwitać. Uczyń mnie źródłem światła dla innych, aby mogli dostrzegać w mnie Twoją obecność. Pragnę, aby moje życie było świadectwem Twojej dobroci i miłości. Pomóż mi zrozumieć, że każdy dzień to nowa szansa na realizację Twojego planu. Niech moje działania będą zgodne z Twoimi intencjami, a nie moimi pragnieniami. Pragnę żyć w zgodzie z Twoim zamysłem, odnajdując radość w każdym momencie. Ucz mnie, jak dostrzegać piękno w Twoim planie. Na koniec, Boże, dziękuję Ci za Twoje prowadzenie w moim życiu.
Dziękuję za to, że nie muszę walczyć, ale mogę ufać w Twoje plany. Pomóż mi żyć w zgodzie z Twoją miłością i mądrością, aby moje życie mogło być odzwierciedleniem Twojej chwały. Pragnę być zawsze blisko Ciebie, podążając za Twoim światłem. Panie Boże, w tym szczególnym momencie przychodzimy do Ciebie z sercami pełnymi nadziei. Prosimy, abyś dał nam siłę, by zaufać Twojemu planowi, nawet gdy ścieżki wydają się niepewne. Niech Twoje światło prowadzi nas przez mroki wątpliwości, abyśmy mogli dostrzegać Twoją obecność w naszym życiu. Otwórz nasze oczy na cuda, które przygotowałeś dla nas. Boże, prosimy o błogosławieństwo dla tych, którzy zmagają się z poczuciem zagubienia. Niech znajdą w Tobie pocieszenie i pewność, że nie są sami. Daj im siłę, by podjęli kroki w kierunku Twojego planu. Pomóż im uwierzyć, że każdy krok, nawet ten mały, prowadzi do wielkich rzeczy w Twoim królestwie. W modlitwie zanosimy prośby za tych, którzy cierpią na choroby fizyczne i emocjonalne. Oto, Panie, prosimy o uzdrowienie, które tylko Ty możesz dać. Niech Twoja moc dotknie ich ciał i dusz, przynosząc ulgę i nadzieję. Daj im siłę, aby znieść ból i odnaleźć radość w codziennym życiu. Panie, prosimy Cię o błogosławieństwo dla naszych rodzin. Niech będą one miejscem miłości, zrozumienia i wsparcia. Prosimy, abyś zjednoczył nas w Twojej miłości, pomagając nam budować relacje oparte na szacunku i zaufaniu. Niech Twoja obecność wypełnia nasze domy pokojem i radością. W tym czasie modlitwy pragniemy również prosić o mądrość dla naszych liderów. Niech podejmują decyzje zgodne z Twoim planem i prowadzą nasze społeczności ku dobru. Okaż im swoje prowadzenie, aby mogli być światłem w trudnych czasach. Daj im odwagę, by stać na straży prawdy i sprawiedliwości. Boże, z ufnością zanosimy prośby za naszych przyjaciół i bliskich, którzy przeżywają trudności. Prosimy, abyś ich otoczył swoją miłością i wsparciem. Niech znajdą w Tobie nadzieję, która przenika wszelkie okoliczności. Daj im siłę, by nie poddawali się w obliczu przeszkód, które napotykają. Panie, wzywamy Cię, byś dotknął serc tych, którzy żyją w bólu i osamotnieniu. Niech odnajdą w Tobie przyjaciela, który zawsze słucha i wspiera. Prosimy, aby Twoja miłość wypełniła ich serca, przynosząc poczucie przynależności i akceptacji. Daj im nadzieję na lepsze jutro. Prosimy Cię, Panie, o błogosławieństwo dla dzieci i młodzieży w naszych społecznościach. Niech rosną w poznaniu Twojej miłości i mądrości. Wspieraj ich w nauce i w podejmowaniu dobrych decyzji, które będą prowadzić ich ku przyszłości zgodnej z Twoim planem. Pomóż im być świadkami Twojej prawdy w świecie.
W modlitwie pamiętamy również o tych, którzy czują się przytłoczeni lękiem i niepokojem. Prosimy, abyś przyniósł im pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Daj im siłę, by mogli stawić czoła swoim obawom, wiedząc, że Ty jesteś z nimi w każdej chwili. Niech Twoja obecność przynosi im ukojenie. Panie, modlimy się o jedność w naszych społecznościach. Niech każdy z nas dostrzega wartość drugiego człowieka i szanuje jego odmienności. Prosimy, abyś pomógł nam budować mosty, a nie mury, abyśmy mogli wspólnie iść ku przyszłości, którą dla nas przygotowałeś. Daj nam serca pełne miłości i zrozumienia. W tym czasie pragniemy również prosić o Twoje prowadzenie w naszych decyzjach życiowych. Pomóż nam podejmować wybory, które będą zgodne z Twoim planem. Daj nam mądrość, by rozpoznawać Twoje wskazówki i odwagę, by iść za nimi. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej chwały. Panie, błogosław naszą pracę i nasze wysiłki. Niech będą one owocne i przynoszą radość nie tylko nam, ale także innym. Prosimy, abyś otworzył przed nami drzwi, które będą prowadzić do możliwości, które są zgodne z Twoim planem. Pomóż nam w każdym zadaniu, które podejmujemy, abyśmy mogli czynić dobro. W tej modlitwie prosimy o Twoje pocieszenie dla tych, którzy stracili bliskich. Niech Twoja miłość i obecność przyniosą im ulgę w ich smutku. Daj im siłę, aby mogli iść naprzód, pamiętając o pięknych chwilach, które razem przeżyli. Niech znajdą w Tobie nadzieję na lepsze dni. Panie, z ufnością składamy nasze prośby w Twoje ręce. Wierzymy, że masz plan dla każdego z nas i że każdy dzień jest krokiem ku jego spełnieniu. Daj nam serca pełne zaufania, abyśmy mogli podążać za Twoim prowadzeniem. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i mocy. Słuchajcie, drodzy bracia i siostry, zapraszam Was do duchowego oddania. Dziś stajemy przed Bogiem z otwartymi sercami, gotowi przyjąć Jego plan dla nas. Uznajmy, że każdy z nas jest częścią wspaniałego zamysłu, który przewyższa nasze własne pragnienia. Nie musimy walczyć, bo Bóg ma dla nas doskonałą drogę, którą możemy kroczyć z ufnością. Zacznijmy od zobowiązania do zaufania Bożemu planowi. W codziennych wyborach niech nasza wiara prowadzi nas do podejmowania decyzji, które odzwierciedlają Jego wolę. Niech nasze myśli będą pełne nadziei, a serca otwarte na Jego prowadzenie. Prośmy o siłę, by uwierzyć, że każda trudność jest częścią większego celu. Podejmijmy decyzję, aby każdego dnia spędzać czas na modlitwie. To w tych chwilach bliskości z Bogiem odkrywamy Jego plany dla nas. Niech nasza modlitwa stanie się nie tylko prośbą, ale także czasem słuchania Jego głosu. Prośmy o mądrość, by rozpoznawać Jego prowadzenie w naszym życiu.
Zobowiązujemy się również do codziennego studiowania Pisma Świętego. Każdy werset jest kroplą wody, która nawadnia naszą duszę. Uczmy się z Bożego Słowa, by nasze działania były zgodne z Jego naukami. Prośmy o zrozumienie, by Jego prawdy mogły przekształcać nasze serca i umysły. Ważnym zobowiązaniem jest także służenie innym. Niech nasze ręce będą narzędziami Bożej miłości w świecie. Pomagajmy tym, którzy są w potrzebie, i bądźmy światłem dla tych, którzy żyją w ciemności. Prośmy Boga o serce pełne współczucia, byśmy mogli dostrzegać potrzeby innych. Zdecydujmy się na życie w społeczności z innymi wierzącymi. Wspólnota daje nam siłę i wsparcie w trudnych chwilach. Razem możemy kroczyć w zgodzie z Bożym planem. Prośmy o jedność, by nasze relacje były odzwierciedleniem Jego miłości i łaski. Ważne jest, abyśmy codziennie praktykowali wdzięczność. Doceniajmy małe rzeczy, które Bóg nam daje. Wdzięczność otwiera nasze serca na radość i pokój. Prośmy o ducha wdzięczności, byśmy potrafili dostrzegać dobro, nawet w trudnych sytuacjach. Kolejnym zobowiązaniem jest dążenie do świętości. Starajmy się żyć w sposób, który przynosi chwałę Bogu. Niech nasze myśli i czyny będą zgodne z Jego naukami. Prośmy o siłę, by odrzucać pokusy, które mogą nas odciągnąć od naszej drogi. Zdecydujmy się również na przebaczenie. Uwolnijmy się od goryczy i urazy, które mogą zablokować nasze relacje z innymi. Przebaczenie jest kluczem do wewnętrznego pokoju. Prośmy Boga o serce, które potrafi przebaczać, tak jak On nam przebaczył. Pamiętajmy o odpowiedzialności za nasze myśli i słowa. Niech nasze komunikaty będą pełne miłości i prawdy. Słowa mają moc, aby budować lub niszczyć. Prośmy o mądrość, by nasze wypowiedzi były zawsze zgodne z Bożą miłością. Zobowiązujemy się do życia w radości. Niech nasza postawa będzie pełna nadziei, a nasz uśmiech niech będzie świadectwem Bożej obecności w naszym życiu. Prośmy o radość, która przewyższa wszelkie zrozumienie, abyśmy mogli dzielić się nią z innymi. Podejmijmy decyzję, aby być świadkami Bożej miłości w świecie. Niech nasze życie będzie przykładem dla innych. Prośmy Boga o odwagę, byśmy nie bali się dzielić swoim świadectwem i prawdą o Nim. W końcu, niech nasze życie będzie modlitwą za innych. Uczmy się wstawiać za naszymi bliskimi i społecznością. Prośmy o serce pełne troski, abyśmy mogli dostrzegać potrzeby innych i modlić się za ich dobro. Niech każdy z tych zobowiązań będzie dla nas źródłem siły i inspiracji. Dzisiaj wybieramy życie zgodnie z Bożym planem, wiedząc, że On jest z nami w każdej chwili. Prośmy o wytrwałość, byśmy mogli z radością kroczyć tą drogą, którą dla nas przygotował.
Drodzy przyjaciele, pragnę z całego serca podziękować Wam za wspólne chwile, które spędziliśmy na zgłębianiu przesłania Nie musisz walczyć, Bóg ma plan dla Ciebie. Wasza obecność i zaangażowanie przypomniały mi, jak ważne jest wspólne poszukiwanie Bożego kierunku w naszym życiu. Każdy z nas ma swoją unikalną historię, a dzisiejsze spotkanie było kolejnym krokiem w odkrywaniu tego, co Bóg dla nas przygotował. Zachęcam Was teraz, abyście nie zatrzymywali się na tym, co usłyszeliście. Zatrzymajcie się na chwilę, medytując nad tym przesłaniem, i pozwólcie, aby modlitwa wypełniła wasze serca. Przemyślcie, w jaki sposób możecie zastosować tę prawdę w swoim codziennym życiu. Pamiętajcie, że Bóg nie zostawia nas samych, a Jego plan jest pełen nadziei i obfitości. Niechaj nadzieja, którą dzieliliśmy dzisiaj, towarzyszy wam w nadchodzących dniach. Każdy krok, który podejmujecie, jest częścią większego obrazu, który Bóg ma dla was. Zaufajcie Mu, a On poprowadzi was przez wszelkie wyzwania, które napotkacie. Wspólnie możemy budować trwałe połączenie duchowe, które przetrwa wszelkie trudności. Niech Bóg błogosławi waszą drogę, a Jego miłość niechaj będzie światłem w każdej chwili waszego życia.